Grzegorz Surmacz po meczu Anwilu z Turowem. Grzegorzu, ja zapytałem Damiana Kuliga, ile dni, godzin, czy, czy zupełnie w trakcie, wraz z początkiem naszego meczu oni przestali myśleć o Paryżu, a ciebie chciałbym zapytać, kiedy wy przestaliście myśleć o Treflu, bo najwyraźniej zupełnie odcięliście się od tamtego meczu, zagraliście dzisiaj zupełnie inaczej.
Ja nie mogę powiedzieć o każdym zawodniku, bo może tam niektórzy myślą, wiesz, dłużej o jednym meczu, ale myślę, że jak wróciliśmy właśnie w autobusie, wysiadłem tutaj w Włocławku, to już myślałem o Turowie, jest kolejny mecz ważny dla nas, już nic nie mogłem zrobić na to, że przegraliśmy właśnie w Sopocie, że było po meczu, więc od razu zacząłem myśleć, że, no, że musi być lepiej z Turowem, musimy zupełnie inaczej zagrać.
Mhm. E, duży problem pojawił się w końcówce meczu, kiedy ty zmęczony usiadłeś na ławce, kiedy nie ma Seida Hajricia, kiedy ta rotacja Polakami jest mega utrudniona, Maciek Raczyński na boisku. E, czy tam na ławce właśnie odczuwaliście to, e, mówiliście między sobą, e, że Grzesiek, ty musisz szybko odpocząć, szybko wracać na boisko?
Co bardzo o tym nie rozmawialiśmy, wierzymy, wiesz, w każdym z naszych kolegów, szczególnie Maciek, myślę, że dzisiaj bardzo dobre zawody zagrał, dobrą obronę zagrał, ważne minuty, szczególnie bo brakowało nam tego Polaka, bo nie ma Sejda i myślę, że on no, uzupełnił swoją rolę bardzo dobrze w drużynie i nam pomógł, bo on dużo energii wniósł i powiem Ci, jak usiadłem na ławce, to się nie martwiłem o tym oczywiście, tylko tam mogłem odpocząć tam półtora minuty, potem Konrad złapał piąty, piąte jego przewinienie, ale no musiałem wejść od razu z powrotem, no i końcówka to nie myślisz, czy jesteś zmęczony, czy nie, tylko grasz do końca i wiesz, trzeba wygrać, bo po-, potrzebujemy każdy punkt.
E, nie dość, że potrzebujemy, potrzebujemy każdego punktu, to jeszcze potrzebujemy takiego e, mentalnego, myślę, odbudowania się, a taki mecz przeciw mistrzowi Polski, e, w dodatku, gdzie w końcówce mistrz Polski miał przewagę nad wami, a, a mimo wszystko potrafiliście być na tyle silni, żeby, żeby wyjść z tego obronną ręką. Czy to rzeczywiście może coś zmienić? Możemy mieć więcej nadziei po tym meczu niż po ostatnich meczach?
No my chcemy to, żeby to była taka pierwsza cegiełka, że to coś zbudujemy z tego wszystkiego, że właśnie to nam daje to trochę pewności siebie na kolejne mecze, no i wiesz, widzimy, że jak zespołowo gramy, gramy dobrze w obronie, bronimy, yy, dzielimy się piłką, robimy mało strat, mądrze gramy, używamy nasze faule, po prostu gramy dobrą koszykówkę, to no wynika, że możemy z każdym wygrać w tej lidze i po prostu tak musimy ciągnąć do samego końca.
Grzesiek, ty dzisiaj dwie z czterech, dwa celne z czterech rzutów za trzy. E, sprawdzaliśmy to. Chyba jesteś najskuteczniejszym w historii Anwilu Włocławek tak wysokim e, zawodnikiem. To jest e, talent, to jest trening?
Też dużo na tym pracowałem, ale no po prostu nasza, nasza ofensywa jest zbudowana na tym, no jak masz Sejda czy Andrzeja, który dobrze rolują, wiesz, grają pick rolla z Deontay, to ciężko, albo muszą ode mnie pomóc, ja dobrze rzucam za trzy, albo no oni mają otwarte rzuty wtedy spod kosza, no i wiadomo, że e, lepiej odpuścić ten rzut za trzy niż z tego spod kosza, no to mam, wiesz, dobre pozycje, no i trzeba po prostu trafiać. I też to ostatnie kilka lat bardzo dużo trenuję, żeby te rzuty, powiem, że to jako czwórka, szczególnie w tej lidze, to się dużo rzuca za trzy.
E, I właśnie no, z tego wynika, że mi to dobrze wychodzi teraz.
Dużo się rzuca za trzy, ale dzisiaj też dużo zbierałeś, aż dziesięć zbiórek, otarłeś się o double-double. Chyba jesteś zadowolony również indywidualnie z tego meczu.
Jest, jest. Każda piłka jest ważna dla nas, szczególnie wiem, że jak gram trzydzieści osiem minut, no to jako wysoki nie ma Sejda, no to muszę pozbierać tych piłek, bo nie ma nikogo innego, żeby zbierał te piłki. Jak ja tego nie zrobię, no to druga drużyna może zebrać i ma kolejną akcję, żeby nam dorzucić. To jest ważne też, żeby zebrać te piłki, no i żeby zacząć nasz szybki atak. I dzisiaj tak się stało i dobrze to wyglądało.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.